Stereofoniczny zestaw Genius S P J dwieście dostarczany jest w niewielkim opakowaniu o standardowej biało-czerwonej kolorystyce. W pudełku, prócz samych głośników, nie odnajdziemy żadnego dodatkowego wyposażenia. Producent nie zdecydował się nawet dołączyć instrukcji obsługi. Konstrukcję S P J dwieście oparto o dwucalowe głośniki dysponujące mocą dwóch i pół wata każdy. Pasmo przenoszenia rozpoczyna się od trzydziestu herców, kończy natomiast na dwudziestu kilohercach. Dane te nie wyglądają zachęcająco, co odbije się tym, że większość userów przejdzie obok nowych Geniusów obojętnie, po prostu ich nie zauważając. Producent kusi jednak ciekawym napisem Elegant, rzucającym się w oczy na każdej biało-czerwonej ściance opakowania. Rzut okiem do wnętrza już wiemy, że tym razem Genius ma rację. S P J dwieście wyglądają naprawdę solidnie i elegancko. Czarna, lśniąca obudowa idealnie zgrywa się z szarymi maskownicami, na których jaśniejszym kolorem zaznaczają się falujące linie. Zastrzeżeń nie budzi także jakość okablowania, która często w tego typu budżetowych konstrukcjach jest bardzo wątła. Genius prezentuje nam grube, solidne przewody. Potencjometr głośności służy do włączania lub wyłączania głośników. O aktualnym stanie poinformuje nas nie tylko dobiegający dźwięk, ale również stonowana niebieska dioda L E D umieszczona na prawej kolumience. Powyżej potencjometru głośności swoje miejsce znalazł dodatkowy, służący do regulowania barwy generowanego dźwięku. Jego użyteczność, jak na takie niewielkie głośniki, jest mocno wątpliwa, aczkolwiek tak czy inaczej lepiej, że jest. Głośniki Genius S P J dwieście kierowane są nie tylko do posiadaczy komputerów stacjonarnych lub laptopów, ale także jako wsparcie dla wszelkiego rodzaju odtwarzaczy przenośnych typu C D lub M P trzy. Ukłon w ich stronę jest na tyle duży, że prawa kolumna, prócz potencjometrów oraz wyjścia słuchawkowego, posiada także wejście liniowe. Niestety w pudełku nie doszukaliśmy się dodatkowego okablowania, a zatem zmuszeni jesteśmy dokupić je na własną rękę. Po zestawie Genius S P J dwieście na pewno nie można spodziewać się rewelacyjnego brzmienia czy głębokiego basu. Nie jest jednak najgorzej. Generowany dźwięk prezentuje się przyzwoicie. Nie tylko go słychać, ale można również przy nim wytrzymać, co wyraźnie przemawia na korzyść jotek. Dla umilenia sobie czasu podczas pracy, bez większych przeszkód możemy posłuchać radia. Głośniki Genius S P J dwieście mają cieszyć oko, a nie ucho. Na tym polu sprawdzają się znakomicie. Jakość i estetyka wykonania stoją tutaj na bardzo wysokim poziomie. Przy cenie równej czterdziestu dziewięciu złotych niewątpliwie jest to jedna z najbardziej udanych propozycji biurowych.